Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, a ja na dziś przygotowałam tutaj miks za dziewięćdziesiąt złotych. Mam cztery zdrapki po pięć złotych. Super linie białe złoto, podkowa szczęścia oraz worek z kasą. Do tego za dziesięć starożytny skarb, wow zdrapka, morze pieniędzy, wielka kasa, krzyżówka oraz droga do miliona za dwadzieścia złotych. I są to zdrapki z moich zmagań alfabetycznych, gdzie będę szukać literki R. Oczywiście trzy razy tą literę na jednej zdrapce. No i tak, zacznę sobie od worki z kasą, numer czterdzieści siedem. I tu wygrywa dwanaście, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dwa i czterdzieści sześć. No, u mnie szesnaście, czterdzieści pięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem i czternaście, jedenaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści jeden i dwadzieścia sześć. Dobra, tutaj nic. D W. No to kolejna, numer trzydzieści jeden, Podkowa Szczęścia. Ta edycja jest dla mnie raczej nieszczęśliwa. trzydzieści cztery, czterdzieści jeden, dwadzieścia trzy oraz pięćdziesiąt trzy. Takie liczby. A ja mam trzynaście, czterdzieści pięć nie mam, pięćdziesiąt jeden też nie mam, jedenaście, trzydzieści cztery niemożliwe jest wygrana, trzydzieści siedem, czternaście, coś mi się wygięła ta zdrapka, dwanaście i dwadzieścia jeden, dobra, po trzydzieści cztery, no jest pięć złotych, ale tutaj literki R to są S na trzydzieści złotych, więc tutaj nic. Może teraz jedną za dziesięć. Starożytny skarb numer dziewięć. No i trzy takie same symbole, bądź cztery w bonusie. Już bonusu nie będzie. Tutaj dwa razy skrzynia. Druga gra nic. Trzecia gra też nic. Jest wielbłąd. No i tutaj pusto. Gra piąta. Nie ma. Dalej. Pusto i gra siódma. No już widzę, że tutaj nic nie będzie. Dokładnie. Ok.
I kolejna za pięć to białe złoto numer trzydzieści siedem. A wygrywa czternaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć i czterdzieści siedem. A u mnie trzydzieści osiem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia osiem i dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem. No, białe złoto się popsuło. Też nie ma nic. Kontrolne różne. No tutaj chwilka z liniami. Numer dziewięć. Wiatrak i cytryna. Już cytrynka jest, tutaj też. A wiatraka nie widzę. Dzwon i arbuz. Okay. Popcorn i serce. Tutaj nic, tu jest popcorn. Dalej leżak i moneta. I są tutaj oba symbole. Moneta i leżak. Dobrze, dalej ptak i kwiat. No co tego nie będzie w ogóle chyba. Nie widzę tych symboli. No to balony i gwiazda. Gwiazda i balony, tyle. Biedronka kości. Kości. Tutaj nic, tu nic i tu już nic. Księżyc, tęcza. A tych symboli nie ma. Słońce i łódź. Tutaj łódź. I tu jest łódź. I kolejne dwa to klapki, lody. Klapki tutaj aż trzy razy. Ostatnie dwa to podkowa i parasol. Podkowa. I tutaj są podkowy, parasolki, ale niestety nic to nie daje dokładnie. No dobrze, no to wow, zdrapka numer dwadzieścia cztery, czyli prawie ostatnia z paczki.
I takie mam wygrywające liczby, a u mnie pięćdziesiąt osiem. No i zaczynam tutaj od oboka. czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, dalej trzydzieści jeden, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści osiem i czternaście, czterdzieści sześć nie mam, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, no to sobie wybrałam na ten odcinek zdrapki. dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści cztery też nie ma, dwadzieścia cztery nie ma i dwadzieścia osiem, którego też nie ma. Ale niestety są różne kontrolne. Kolejna to Morze Pieniędzy z numerem pięć. I tutaj wygrywa trzydzieści sześć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dziewięć i czterdzieści jeden. A moje to czternaście, czterdzieści pięć, szesnaście, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt siedem nie ma, siedemnaście też nie mam, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden i dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem blisko, dwadzieścia to nie mam w ogóle, czterdzieści sześć też blisko. Nie no, ale wybrałam. Dobra, nie ma nic. B V. Zostają się trzy zdrapki. Wielka kasa, numer dziewiętnaście. I wygrywa dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, trzydzieści sześć i trzydzieści trzy. Ach, u mnie trzydzieści dziewięć, to nie mam. trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści sześć i dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, czterdzieści siedem i jedenaście. Pięćdziesiątek to nie mam, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć, piętnaście nie ma, szesnaście, trzydzieści sześć jest wygrana, wreszcie coś. trzydzieści cztery, nie zostanie tylko pięć. A tu mam dyszkę. Na dyszkę są kontrolne Z, więc nadal nie znaleziona.
Krzyżówka numer piąty. W bonusie mam harpun i mam tak W R, czyli R do bonusu. Tutaj W i R, to by było wszystko. I w ostatniej jest R, tu też, tu jest W, R i R. No dobrze. Czy dobrze, niedobrze. O i G. Na razie nie ma tutaj nic. No, ciut za mało literek, żeby już się coś tam tworzyło. O i G, tyle. Tutaj, tu. I na ostatniej jest O, H i P. No od razu dwie do bonusu. I teraz tutaj jest P, a literki H tutaj nie widzę na tej. Tutaj było po jednej i na ostatniej P tutaj też jest, tu jest. No P literki są. I tutaj H też nie widzę. Okay. Kolejne dwie to J i B. Tu jest jeszcze B. Dobrze, i na tej teraz tutaj J i B. Nie widzę wcale tutaj. No dobra. To kolejne dwie to Y oraz L. No i to tyle. Teraz tu Y, jest L, jest Y, L, L. No i tu jeszcze jest jedno Y. Może i ostatnia tutaj L, L, Y, L i L. To wszystko. D oraz A. A do bonusu wpadło. D, A tutaj. Ada. Utworzyło się pierwsze słowo dopiero. Dobra. Tutaj teraz. No dobrze, to by było tyle. I na ostatniej literka A oraz D. Daję słowo pad. Tu pierwsze. Wszystko. Kolejne dwie litery to I oraz Z, więc w bonusie ich nie ma. Iga, tutaj się tworzy drugie. I oraz Z. To tyle. Y, tutaj na tej drugiej. Tutaj mam. Tutaj. I na ostatniej. No dobrze, nic więcej nie powstało. F i M. Znów w bonusie nie ma. F, M. No dobra, to tyle. M. Tu jest jeszcze M. I na ostatniej. Tutaj. To wszystko. Dobra. Ostatnie literki to T i U. Czyli bonusu niestety nie ma. Jest jedna literka w bonusie. Tutaj na tej były dwa słowa, też nic więcej nie dokładam. Tutaj mam Louvre, to jest pierwsze, tym, drugie I to wszystko. I na ostatniej było F, czyli mam forum, to jest też drugie. Tutaj jest T, U, tu jest jeszcze T. No i niestety tutaj też już nic więcej. Było razy trzy, było pięć tysięcy, wow. No to by się zgadzało, bo są kontrolne różne, ale niestety nie było literki. Ostatnia zdrapka, droga do miliona, numer siódmy. No mam nadzieję, że tutaj choć znajdę jedną parę liczb, która da te kontrolne. Mam czterdzieści dwa, szesnaście. Tutaj różne. Nie ma. No, już było blisko. Tutaj nie ma. Kolejna gra nie ma. Nie ma. trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć. Tutaj nic. Mam razy dwa. piętnaście razy dwa. A to daje, mnożę razy dwa wygraną. Wow. czterdzieści osiem, czterdzieści pięć, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt dziewięć i dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy. A tutaj pod tą wygraną gra dwudziesta druga. Mam pięćdziesiąt złotych razy dwa, to jest stówka. No to kurczę, uratowało odcinek, ale na stówkę kontrolne na pewno nie są R, tylko Z. No ale chociaż to rekompensuje, że nie mam tych literek, więc tak, stóweczka wpadła w tej droga do miliona. Yy, dziesięć złotych, wielka kasa. I pięć złotych jest w Podkowa Szczęścia. Także sto piętnaście złotych na dziewięćdziesiąt złotych wkładu. No chociaż tyle, że jest odzyskane. I muszę zrobić dogrywkę. Także już Was zapraszam teraz na kolejny odcinek właśnie z tej mojej serii alfabetycznej. Bardzo Wam dziękuję za poświęcone kilka minut tutaj na oglądanie mojego drapingu. I już się z Wami żegnam. Pa!